Jest za dobry. Jak widzicie, ja latam.
No, ty jesteś na cheatach. Ty mnie trafiłeś, mam pytanie.
Normalnie.
Gra.
Wyjdź.
Nie.
Nie, dzisiaj cheatujemy w Fortnite. pięćset pingu, chłopie.
Beka z ciebie. Dobrze ci tak.
Z ciebie też, bo nie umiesz włączyć cheatów, czekaj, co? No wcale nie. To nie tak, że ty nie umiesz włączyć cheatów.
Jest ktoś na streamie?
Ja? No tak, pięć osób.
I kto jeszcze?
Pięć osób.
To kurwa?
I się bekę cisną, że nie umiesz włączyć cheatów.
Wow. Patrzymy na twojego śmiesznego live'a.
Sprawdzam.
Dziękuję za tę informację. Sprawdzam. Śmiesznego live'a.
Zajebiście. Ja zrobię wieżę.
W co ty wierzysz?
Wieżę robię.
Wow. Dziękuję za informację.
Muszę to sprawdzić.
No co ty odpierdalasz?
Ej, dawaj robimy całą podłogę w tych gównach.
Dobra, to zresetuj.
Nie no, ale nie postaw ściany, co nie? Żadnej.
No.
No ścianę postawiłeś.
Oj.
Banuję cię za, za to, że ścianę postawiłeś. Się tego boję nacisnąć.
Nie wiem, ale bardzo długo nie był live. Bardzo długo.
Bardzo długo potwierdzam.
No. No nie wierzę. To jest najtrudniej postawić to.
Jezu. To jest tak upierdliwe.
No dobra, to ty. Myślałem, że... Co jest po to? Weź się tym czymś wybij. Zobacz, ile już tego tam jest.
O ja. Pato, nowy sposób.
Nie wiem, czemu się nie odzywam, ale okej.
No czemu? O ja. I dawaj teraz na to.
Nie miałem tysiąc pingu przez to.
Ja pięćdziesiąt. To jak ci da, dziwnie tak wybija. To coś.
Bardzo.
Wow.
Bardzo śmieszne.
No bo jesteś cheaterem. Nic innego ci w życiu nie wyszło. Cheatujesz.
Ha, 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 bardzo śmieszne. Czy jakiś kid, kid chce do mnie dołączyć?
No to go zaproś. Zrobię mu shiton na rej.
A nie, to nie raczej kid. Jest spocona miska, zaproś. To nie jest kid. Więc go zostaw. Co tu się robi? Jak pięknie lecisz.
Wieża. I pato! Spadamy.
Jak bardzo pięknie lecisz.
Tu, tu, tu. Spadł za trzydzieści, bo nie wytrzyma.
Patrz to!
Szkoda, że emotek nie można tańczyć. Czemu to też? Jesteś normalny? Czy mi się tylko zdaje? Czekaj, co?
Wydaje. Jezus, no cheaterze walone.
Aha, okej.
Przecież to jest tak głupie. Jak komuś w życiu nie wychodzi. Mama! Mamę, kup mi cheaty! Na Allegro za dwa złote.
Ile? Dwa złote idę kupić.
No, to takie coś masz. Mamę, kup mi cheaty, proszę.
<laughs> Idę kupić, opie.
Mm. Mamę, kup mi cheaty.
Allegro. Aha, nie traf... W sensie trafiłem cię. Nie no, kurwa, wyłączam to.
A, wrócę tu, tu. Ani razu mnie nie trafiłeś. Bambiku! Bambikuwa. No i co?
I gówno, kur... Co tu pan próbuje zrobić?
Mamę, kup mi cheaty. Mamę. No. I czemu ja nie mogę edit kursa robić?
Co tu próbujesz osiągnąć? Siema.
Takie coś.
Bardzo śmieszne. Gdzie teraz wyjdziesz? O kurwa. Chuj. Czekaj, co?
Mamę, kup mi cheaty. Mamę. Mamę, Allegro. Proszę, mamę.
Ty kurwa.
Łajcior dwa jeden jeden pięć.
Pato. Nie, nie teleportuję, ale gówno.
Nara.
Jesteś tak fajny.
Jestem tak fajny, ale mi gifta nie kupisz fajnie.
Nie, od razu ci będę gifty kupywał, nie?
Mm, bo jestem fajny. A ty nie jesteś.
O kurwa. Beka.
Bo żulisz od mamy gifty.
Tam, mhm. Ty dobrze.
Mamę, kup mi Please, mamę. Mamę gifta, proszę, mamę. Tatę tylko jednego, tatę, proszę. Kup, tatę.
Zamknij ryj.
Ziu, ziu.
A ty widzisz, ile mam H P?
Niestety tak.
O ty.
A ty nie.
Też widzę. Nie no ty. O ty. Nie powiem co.
O ty hieno walona. Gdzie uciekasz, hieno? Siema, hieno.
Su. Mam tysiąc pingu. Bardzo fajnie. Bardzo coś wychodzi. Jak ty to zrobiłeś? Chcesz latasz? Halo, Szymi. Ej, bo to to jest arena mocno nie wiem.
A widziałem, widzę twojego live'a, oglądam twojego live'a.
Fajnie.
A gra z jakimś gościem one v one?
Helikopter, helikopter. Nie.
A mi pokazuje, że gra z jakimś gościem one v one. O nie, wczytuje mnie, a ja nie chciałem dołączyć. O nie.
Bo ja cheatuję, hopie.
Da, cheatujesz. No to jaki niby masz cheaty?
No. To se zobacz na live, co ja robię.
To w co wygracie?
Siemeniu. <laughs>
Poczekaj, bo czekam na mojego kolegę, żeby wszedł. Bo areny chcę z nim pograć. Ale on nie gra w ogóle. Yy, kurde, nie. Hej, hej. Mów mami, mów mami, mów mami, mów mami. Y, y, y. Daj.
Siema. Co to jest ten bambiciak?
Ty mnie nie znasz?
Nie.
Nikopro cztery. Zmieniłem sobie nazwę.
Kto? To?
Nikopro cztery.
Nie znam.
Kurw.
Kiedy ostatni raz wygraliśmy?
Nie znasz Kopro cztery?
Kopułę.
Ej, postać, ja wychodzę z lobby.
Czemu?
Nie wiem.
Idziemy na casuala, spoconego bardzo.
No tylko jakbym umiał wyłączyć te gówniane cheaty, to by było fajnie.
No to wyłącz. Wyjdź po prostu, albo się odwróć.
Nie umiem.
Mamę, co ty robisz?
Nie no. To jest takie wklęsłe gówno, że mi tylko żal, co nie?
Jakie Fortnite to jest porządna gra. Co ty pierdolisz?
Kawuś, lol.
Czy ty...
Ej, właśnie, gdzie jest to? Nie no, ty śmieć to zżar na pewno.
Nie ruszam się, dam ci szansę.
No i kurwa. To gówno nawet nie chce trafić.
Ale masz aima.
Wiem. Bo jak ja tu nie mogę celować, więc...
Dobra, dobra.
Nie ruszaj się.
Dobra. Patrz to. Wziu. No Jezu, i ty latasz, no tak.
<laughs>
Nie wiem, kręci się w kółko. Chłop ma aima lepszego.
A, bo ty widzisz mój nick. Na dodatek.
Mam to w dupie, bo i tak robisz takie coś od pleców. I już jest gdzieś w dupie. A nara. Aha, beka z siebie. Beka z ciebie, czy ty to słyszysz?
Nie no, czy ja wiem, kiedy strzelam? No, no, no.
Mamę, kup mi gifta. No ale mamę, kup mi gifta. Psiu! Widzisz? Kurwa, no i przyszedł. Pa, tu się wyłącza cheaty.
O kurde!
Wow, srasz się, bo dostałeś osiemdziesiąt osiem. Mam trzy H P.
Nie masz trzy H P.
Mam.
To mam cię zabić z kilofa.
I robię taktyki. I robię specjalne taktyki. Nara.
Ty masz tak, w... że mi żal, że cię żal.
Ty masz tak małego, że mi aż tak cię żal. Nie wiem.
Bardzo śmieszne.
Tak, tak mi, tak, tak, tak mi żal.
Załóż ten inny styl do aury. To jest taki gówniany według mnie.
Co? Ten jest najlepszy.
Nieprawda.
On jest najbardziej spocony. Mamę, kup mi gifta. No ale mamę. Ale mamę, kup mi gifta.
Siema.
No ale mamę, dostałem przecież pięć. No mamę. Kup mi gifta, mamę. Mamę, proszę. Kup mi gifta, mamę.
O kurw. O kurde. Chciałem powiedzieć.
Jest. Gdzie ty spierdalasz? No gdzie ty jesteś?
W dupę kurde.
No se siedzisz, piskusiu walny.
Nie no cóż.
Ale mamę, kup mi gifta.
Dobra, zamknij się.
Mamę, ale ja cię proszę.
Ja na H P też biorę to gówno, nie? Tylko znajdę.
Ale shiton ci robię. Jesteś shitonowany.
Wiesz, co mi możesz zrobić?
Nawet na cheatach ci nie wychodzi trochę.
Bo jak tylko to z latanie.
Patrz to, jestem tak jak... No tak, no bo ty se lata, że ja ci nie mogę trafić. Laga miałem.
Też miałem. Bardzo śmieszne.
U mnie ty się odbijałeś ciągle.
No bo się odbijałem ciągle.
Mamę.
Rrrr.
Mamę.
E, po co ja robię?
A, a patrz, co ja robię.
Kupię ci, kupię ci gifta, jak tu wejdziesz, gdzie ja jestem.
A gdzie ty jesteś?
Tu. I się nie będziesz odbijał.
No, no nie, ale coś dobra.
Ale nie ma tak.
Patrz.
Nie ma tak.
No, stoję, nie odbijam się. Twój problem?
No ale na tym!
No kupujesz mi lifta.
Kurde, wypierdalaj.
Mam Big Braina, mam.
Na tym.
Won. No stoję sobie na tym. Tańczę. H B K z siebie. Mm.
Na tym.
Jak tam, jak stracić gifta?
Stań tak jak ja. No. Stań tak jak ja i zobaczymy.
No ale ty się od tego odbijasz ciągle.
Nie odbijam się, jakbyś chciał wiedzieć.
No stoję tak jak ty.
No ale nie na tym.
No to na czym mam stać w końcu?
Kurde, tak jak ja stałem. Rozwal to gówno. Tak. Nie no.
No tak, no.
No nie tak. Nie wkurzaj mnie.
No to jak?
No normalnie.
No tak, no.
No nie tak. Wyjdź.
No to jak?
Rozwal to. Tak. Nie no, chłopie.
No tak. Dobra. Sie... Siema. Dobra.
No ja stoję normalnie na tym, a ty coś pintolisz. Nie wysyłajcie mu gifta. Nie wysyłajcie, nie. No debil. Dobra, siema.